Pora na kolejną leśną eskapadę. Leśną. Skrawek resztki lasu. No ale cóż, las odłamkowy, nie spodziewam się. Atakuję to już z ostatniej strony i będzie trzeba poszukać jakiejś nowej lokalizacji. Zobaczymy. Co to jest? Gdzie to jest? Tu. O! Prognozy całkiem fajne. Pierwszy dołek. I coś się działo. George raczej tym razem się nie pomylę. No dobra. Worek rozsypałem. Może tym razem będzie coś ciekawszego. Dwa sygnałki tym razem koło siebie. Spory ruch, bo to już jestem od tej strony, gdzie już leci droga. Pewnie to ci będzie śmietnik. 71. 56. No ale powiedzmy, bije to na jakiś kolorek. Niestety, ten drugi sygnałek to były dwa elementy, trochę głębiej. Nie wróży tutaj nic dobremu. Ta ziemia musiała być w jakiś sposób przeorana ciężkim sprzętem. Ale zobaczymy. Podręcznikowy sygnałek. Pięknie. Nie do pominięcia na pewno. No nareszcie coś sypie. Niestety się już rozsypują. George piąty. Tak jak większość w tym mieście. No dobra, szukam dalej. Jednak byli tutaj ludzie, którzy wędrowali w tamtych czasach. Zobaczmy. Kaławeczek, język się już pląta. Kawałeczek ołowiu. Patrzcie. Kolorek. Następny.
I kolejny. Trzy sygnałki tak naprawdę za jednym machnięciem. Do dzieła. To polmosik niestety. Jakaś blaszka. Kolejne coś wykonane ręką ludzką na pewno. Przynajmniej nie odłamek, więc fajnie. Coś innego w końcu w tym odłamkowym lasku. Kolejny kawałek ołowiu. Nie nagrywałem tego, sygnał był jak dzwon. Zapomniałem włączyć kamerkę, przyznam. No, ale cóż, no. Nic specjalnego. Niestety, jednak jest tutaj śmietnikowo. 81. 94. Zobaczmy. Kolejna blacha. Tam w środku było zgnite drewno, więc to było jakaś obręcz czegoś drewnianego. Pojęcia nie mam, co to było, ale raczej to nie jest wikingów. No jest i następna. Myślałem, że to jakiś zagraniczniak, ale raczej Elka. A myślałem, że zagraniczniak, bo mi tutaj tył nie pasował. Nie wiem, co to jest, powiem szczerze. One shilling. O, takiego 55. Takiego nie miałem. Fajnie. Ha, ha, ha. Tego się nie spodziewałem. Wygląda jak ruski czołg na Ukrainie. Przypalony kawałek ołowiu. A jednak śmietnik. Chyba coś na wierzchu nawet. A cóż to może być? Zobaczmy razem. O! Jaja po prostu. Och, jednak liście ją troszkę zniszczyły. Ta zgnilizna leśna. George VI. Na wierzchu praktycznie. No dobrze wiedzieć. Tutaj był ten George.
Znowu prawie na wierzchu. Znowu kawałeczek ołowiu przypalony. Podejrzewam, że jak budowali tutaj domy gdzieś tam w okolicy, lub może jak szła droga, jak ją robili, no to ten skrawek tego lasku służył jako śmietnik niestety. To jest sygnał na sygnale, także będę musiał zmienić taktykę. Może teraz będę nagrywał od czasu do czasu, że tak powiem. Ewentualnie pokazywał, co tam znalazłem. Czyżby znowu na wierzchu? O! Aha. No chyba tak już tu będzie. Kolejny zniszczony, przypalony kawałeczek ołowiu. Parę metrów dalej. Idealne siedzisko. No i popijawka jakaś. Te kilka takich, powiedziałbym, solidnych butli. Bardzo solidnych butelek. Ale raczej nie stare. Tu jedna jakaś. Cóż tu będzie? Sun Up. Nie mam pojęcia, co to jest. Ale z gwintem. No cóż, może troszkę powojenne czasy, może międzywojenne, jeżeli mam szczęście. Poszukamy. Śmieciowisko, sporo śmieci już tu wygrzebałem. No i ten ostatni sygnałek. Dwie dachówki takie były. Dziwne. No ale na pewno nie rzymskie, tak? No i monetka pod nimi tam wyłuskałem. Co to za monetka? Nie mam pojęcia, ale zaraz się dowiem. Ja, słuchajcie. Oczywiście te butelki nie są wiktoriańskie. Więc tu mamy przykład, gdzie czasy Wiktorii ktoś to zgubił, a potem czasy bardziej, powiedziałbym, współczesne. No chodź, nie? Czasy współcześniejsze. Ktoś to tutaj palił sobie ognisko, czy pił, czy coś, czy gruz wyrzucał. No ale jest kolejny moniak. Tutaj to było, tutaj, że tak powiem, pili, ognisko palili. No ale jak tu siedzieli, to mówię, sprawdzę z drugiej strony i może coś im tam wypadło ciekawego z tych kieszonek, jak się już opili. Zobaczymy. No niestety, tym razem to oni sobie tam polmosik wyrzucili.
Taki sygnałek pro forma tym razem. Koło 50. Naprawdę nie spodziewam się, żeby to było coś godnego. Ale wykopię. Jak myślałem, jakaś blaszka. Nie nagrywałem, bo się śmietnik zrobił, więc pominąłem. Sygnał jest 60 parę, taki kiepski. Prawdopodobnie to jakiś tandetny wisiorek był z blaszki, raczej nie ze srebra, ale aż sprawdzę w domu. Odłamek. I to bardzo, bardzo głęboko był. Moje przypuszczenia, sądząc po ukształtowaniu terenu, no i nie oszukujmy się, sprawdziłem tutaj już teraz sobie tym skanerem LIDAR. No są tu doły, jakby to był zrzut bomb. Druga wojna światowa, więc podejrzewam tamte doły, jeżeli to wybuchło tam, odłamki razem z ziemią spadały tutaj, dlatego to jest głęboko. No i cóż, no, szlak trafił marzenia o czymś starym. Jeszcze się tu troszkę pokręcę. Może coś przetrwało. Zobaczymy. Jeszcze na początku myślałem, że to będzie żwirowisko, ale nie sądzę. Są jakieś zniszczone, połamane resztki drzew starych, więc raczej na 100% to były bomby. 83 na razie same śmieci, no i tak jak mówię, współcześni tutaj sobie chodzili. No widzicie te doły, tak? Drzewo całkowicie zniszczone, może zgnite, może uszkodzone przez te odłamki, no i tam, no tam już są zrzut bomb na pewno. Dobra, coś tam się do mnie uśmiechnęło znowu. Niestety znowu leśna korozja. Rocz piąty. No ale jest, coś tu przetrwało. Kurczę, żeby tylko jakieś sreberko, już będę happy man. Będzie widać, no tam jest lej. Tak pokażę tam. Jeden. Bum. Drugi. Potem tam bum. Trzeci. A ja sobie chodzę tak pomiędzy. Odłamek, cóż by innego, prawda?
No niestety, skończył się zrzut, to zaczął się śmietnik. Dwa sygnałki. Znowu George piąty. To ten drugi sygnałek. Podejrzewam z tej samej kieszonki. Również George piąty. Jedna buteleczka. Tutaj, że tak powiem, szwendałem się naokoło. Nic, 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 nic. Ale pod drzewkiem to już warto sprawdzić. Potem mi zostanie jeszcze tylko tam i koniec. Można powiedzieć koniec, panie, koniec tego lasku. Taki tam znowu zdechlaczek. Cholerny odłamek. Znowu. No niestety. Znaczy, takie widoki już mnie po prostu nie dziwią. Dlaczego nasze? To jest jakaś chyba takie, nie wiem, elementy kultury. Że nosimy pełne, ale już jesteśmy zbyt zmęczeni, żeby zabrać puste. No ale nic to. Mamy jakieś starone, zwalone drzewko. No i też widzę brytole coś pozostawiali, przynajmniej szklane. Także co kraj to obyczaj. Patrzcie, jak niesamowicie przyroda sobie radzi. Ja to położę na ziemi, tak jak było. Ale chciałem wam dokładnie pokazać. Patrzcie, butelkę ktoś wywalił sobie. I przyroda sobie z tym poradziła nawet tam. Jakieś tam resztki zgnitych liści dostały się do środka. To wszystko zgniło, zbutwiało. A to jest jakieś paprotka. Podejrzewam, tak mi to wygląda. Sobie w tym rośnie, no. Nie będzie nas, przyroda sobie da radę, prawda? Było to dokładnie tutaj, więc tak odłożę. To jakiś śmiecior, ale i tak go wykopię. Kopać nie trzeba, jakiś kawałek rurki. Ja już w zasadzie, zobaczcie, jestem na końcówce, to już jest droga. Także to już jest całkowity śmietnik, ale Ale ten sygnał mi się naprawdę podoba. Ma potencjał. Potencjał miedzianej rurki. Kolejny sygnałek z potencjałem. Gdzie on jest? O, dwa nawet. 91. Albo dwa, albo jeden dłuższy. 86. No zobaczmy. Ładnie brzmi. Ojcok. Centralnie na sztorc, więc mu to pięknie biło. Niestety pusty. Skarbów brak. Guzior tym razem. Zrywka nawet mi się podnosić nie chce, przyznam. Śmieć, współczesny śmieć. No i chyba nie spodziewam się za wiele po tej sekcji. Dziwne, pełno krzaków, a tu nagle jakaś ścieżka się zrobiła. A na tej ścieżce był sobie moniak. No, jakiś tam trupek po trupek. No ale cóż. Idę tą ścieżką w takim razie. Ścieżka skończyła się tak niespodziewanie, jak się zaczęła. Poszedłem w kierunku starych drzew. Czy nie takich. Mam na myśli takie już zdechłe, no. Umarłe ze starości. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i są jakieś tam zdechłe trzy pensy. Najważniejsze, że jest monetka. To samo drzewo, obchodzę je tradycyjnie. I znowu coś tu ciekawego. Na pewno coś tutaj ciekawego bije. Kolorowy metal. Dobra, nawet nie muszę kopać. Tu jest odłamek. Małe podsumowanko. Blachy, żelastwo, złom. Trochę ołowiu, trochę miedziuchy, ruski czołg. No i wpadło troszkę tych monetek, ale powiem wam szczerze, Też pójdą na złom, coś mi się wydaje. To nie jest na pewno sreberko. Gdzie to jest? O, to nie jest na pewno sreberko, to jest blaszka jakaś tam. Może od bryloczka, może od czegoś, nic specjalnego generalnie. No ten jeden szyling Elki był jedyną monetką, którą można powiedzieć pierwszy raz znalazłem. A tak to trochę licho jednak. Cóż. Czas spędzony sympatycznie, natomiast znaleziska tragiczne. Chociaż przynajmniej trochę krągłości wpadło, bo ostatnio nawet z tym było kiepsko. Także cóż, pora znaleźć sobie inną miejscówkę. Ta niestety była bardzo kiepska i mało produktywna.